Cześć, witajcie już w kolejnym odcinku serii Let's Play Diablo dwa. Gramy jak zwykle dalej z Freakiem. Przywitaj się ładnie.
Siema.
Ziema?
Siema.
Aha. Dobra, to... <laughs>
O tak.
Wal się, nie będę z tobą handlował.
Siostry witają cię.
Czekaj, czemu ja nagrody... Aha, dostałem, dobra. To idziemy teraz...
Oj, tele, teleporta nie ma.
Idziemy na zimne równiny.
Cóż za pech. Czemu? No.
Hmm. Tędy. Oj, ładne, po...
Teraz mamy iść do Mrocznej Kniei.
ładne powitanie.
O, wbiło mi level. Miło. No.
Ściszę trochę dźwięki, bo... Jak widać, trochę ten rozjaśniłem, żeby było ładniej. Ale dźwięki muszę ściszyć.
Nie wiem, czy może nie iść w ten.
Lód?
W zimno.
Chodź.
Bo tak sobie myślę, że zimno byłoby takie bardziej praktyczne. Ale jak coś, to zawsze jest reset.
Myślisz?
Diablo jest chyba... Diablo jest zawsze odporny na ten? Na ogień?
Mhm, no.
O, to sobie wezmę reseta przy Diablo. I pójdę w lód. W lód lub... Może w jakieś, nie wiem, przyzwania.
Nie ma to jak nasze pomocnice.
No.
O fuck, miasto.
O, fajnie, potwory się na nowo zrobiły, jak cudnie.
Jezus, ja miałem tak robić.
A players ustawiłeś?
Nie. No nie będę ustawiał, bo to mi nie trzeba.
No, trudniej wtedy.
Bisz boż. Kolejny.
Gdzie?
Już go rozwaliłem.
<clears throat> Prawda.
Na zdrowie.
Dzięki. Okej, trzeba będzie na nowo szukać wszystkiego.
Gdzieś tu jest ten. O, tu jest. Hita. O, trzeba szukać kamiennych pól. Fajnie będzie w drugim akcie. Tam jest luzik.
Hmm. Hał, hał, hał. Pedały wskrzeszają.
Come on. Co to może być?
O. Co tu mamy? Kamienne pola. A nie.
O. Gdzie był ten skręt? Bez skojarzeń. Słuchaj dźwięki u ciebie.
No to czekaj, wezmę słuchawki. O. Oh shit.
Co mi, co mi tyle życia zabrało?
To chyba kapliczka ognia.
Tobie też?
No.
No ale przecież ja byłem daleko.
I no tak jakoś.
Czekaj, bo wytrzymałość.
O, dobra, tu jest.
Czekaj, wytrzymałość muszę.
No, spoko. O nie, no tylko nie to.
Dobry ten mój topór. Trzeba szukać tego najpierw. Yy, waypointa.
No. Bo kamyczki już mamy. Tylko...
Kamyczki były blisko.
Rakaniszu!
Uważaj, pomogę ci z nimi.
Oh shit.
Różdżka. Dla ciebie chyba.
Co?
Różdżka jest dla kogo? Dla nekromanty czy dla druida?
Chyba nekromanty.
No zobacz.
No. Dla nekromanty. Chyba. Nie, to jest bez żadnych specjalnych tych.
Dobra, chodź szukamy waypointa.
A czekaj, bo mam fajną broń.
O, przyda się. O, złoto.
Uniosę już nic więcej.
Cholera.
No proszę, pierścionek. Jeden do siły. E, na sel będzie. Znalazłem podziemny tunel.
Dobra, ale my potrzebujemy tego.
Wiem, mój pointa.
Dobra. Mam księgę i zaraz ją przeczytam.
I przyszedł czas, że.
Dobra.
O, poszukaj wieży na czarnych moczarach za mroczną knieją.
No.
I zabijemy hrabinę.
Tak. Ja się jej bałem kiedyś, jak byłem mały.
<laughs> Poważnie?
No. Ziomek każdą postać
Bałeś się, że w nocy przyjdzie.
No chłopie.
Hrabi dia z diablem. Mefisto przyjdzie. Jezu.
Party mam.
Zdemotywują. Mnie to zawsze demotywuje, jak sobie pomyślę o tym. O akcie trzecim.
No.
Nienawidzę tego aktu.
Kto lubi? Masz coś?
Nie.
Jestem przeciążony.
O, amulet w końcu. Oj, nie to. Mi by się przydał teleport.
Jestem przeciążony.
To co zrób?
I know.
Ile skrzynek? Szukam. O, złej identyfikacji nie zauważyłem.
O, znalazłem.
O, to dobrze. To chodź do miasta, wrócimy.
Mam.
Siema.
Mm. Sell, sell.
Hmm. Nie, to jest do duchy.
Cel.
Niemożliwe!
Czemu? Aha, bo to jest klejnot. Jezu, jaki jestem ten. To mi się na razie bardziej przyda. The Chelsea. Bijacz? Bi...
Że co?
Bijacz.
W czym mogę ci pomóc?
Ukryty, kryty. <clears throat> To meczek jest do dupy, ten miecz jest do dupy.
Hmm.
To też jest do dupy. U, szerfa, dobra. To
Ile masz już klejnotów?
dwa. Między nogami.
Aha, aha, ale śmieszne.
Aha, aha, aha.
A tak naprawdę?
Yy, jeden.
Tylko?
Mhm. Kurde, no nie mogę ogarnąć tych.
To ja mam trochę więcej.
Ile?
Bo mam sześć. Ha, ha, ha.
Skąd?
Ym, z dropa.
Z dupy?
Mhm.
Z dropa. Dobra, chodź. Wracamy.
Czekaj chwilę. Mm.
Jezu, ty się zawsze najdłużej ogarniasz, ale dobra.
Oj tam, oj tam.
No nie? Oj, tam, oj, tam.
O, jak fajnie.
Dobra.
Nareszcie podwójny pas.
No, idziemy, idziemy ścieżką i ten...
Potrójny.
Do, do tego gówna takiego.
No, do przejścia podziemnego. A gdzież ono było? Aha.
O!
O, hello. Robimy imprezę.
Wjazd na chatę bezdomnym. Oni śpią pod tym, w namiotach. Bij to nas. O.
Uuu, sejmitar na żółto.
Daj. A pokaż.
Czekaj.
Mi by się bardziej przydał, bo ja zadaję większy damage.
O, jeden do many za każdego zabitego przeciwnika. To mi się troszkę przyda.
Ale pokaż.
Nic, dwa do siedem.
dwa do siedem to ja mam lepszy, spierdzielaj z takim czymś.
No. Właśnie wiem. Dupne.
No. Dobra, zrobiliśmy wjazd na chatę, to idziemy wzdłuż tej ścieżki. No proszę, jak szybko.
O, zaraz już ósmy poziom.
No. O, fuck.
Hello.
O, level.
Hu. Ej, hmm, nie wiem, czy sprawdzić zimno, czy nie.
Co to tak? Nie wiem.
A dobra, zaryzykuję.
Lol.
Niezbyt to ciekawe. Aha!
Walka toporami.
To taki bajer. U, to będzie dobre. Chodź, idziemy.
Czekaj, to jest topór. Zobaczymy co to z tym, z tą walką toporami. A, to jest pasywne. A, to jest dobre. O, jaki ładny hełmik mi tu dropa. Jej. Dobra. Aha, jeszcze to. Idziemy. To jest gówno. To nic nie ma.
Patrz, jak długo mogę tym wziąć. Fajne.
Super.
Chyba będzie trzeba resetnąć. Tak coś czuję.
To jest jak te in, inferno tych, te czarodziejki.
No.
Tyle, że one z ognia, nie?
No.
Jedyna, jedyna, jedyna różnica.
Na te kloce małe się przyda.
Mhm.
To słaby damage.
O właśnie.
Ale to na pierwszym poziomie to.
I zgadnij, ile walę z toporka. Dzięki mojej umiejętności pasywnej. Biernej.
Co?
Zgadnij, ile walę z toporka dzięki mojej umiejętności biernej.
Nie wiem.
Od sześć do dwudziestu trzech.
Oho, ho.
No.
Nie lubię za bardzo tej, tej jaskini, tunelów.
To lubię.
Zawsze w nich się długo szuka tego przejścia.
Kolejny.
U, no klejnocik.
Mieczyk. Cześć, wytrzymałość.
Brzydki zasięg ma.
Może z każdym większym levelem będzie większy zasięg, co nie?
No, też tak myślę. Dlatego jak pójdziemy do miasta, to sobie zrobię reset. Bo zasięg na razie to jest żenujący.
Nie wiadomo, a weź zobacz, jak tam jest napisane.
O właśnie. Ym, tak, zwiększa się.
Tak, to dobrze.
Mhm. Mm. Ślepa uliczka, koniec gry. Hugo!
Hugo. Pamiętam te czasy, jak zostawało i się Hugo oglądało.
Mhm. No.
Fuck yeah. Jest. Ale szybko.
Co jest?
Przejście, chodź.
Czekaj chwilę. Chodź jeszcze poczyścimy.
Dobra, to nie.
Trzeba poekspić. Ale na razie to do dupy jest ten skill.
No. O, jesteśmy po krótkiej przerwie, bo sąsiad był, coś chciał.
Maciuś przyszedł. No.
Maciuś.
<laughs> Dobra, chodź. Raz, dwa.
No idę, idę.
Hmm.
Teraz szukamy drzewca, drzewa.
Oczywiście. I gałęzie, gałęzie ręki.
O fuck, jaki damage, Jezu, gościu! Pomóż mi!
Już pędzę.
To te gówno najsilniejsze, Jezu.
Aha, ten pulpet. Oh shit.
Scimitar, maczuga. Dobra, I need mana.
Hmm.
Dobra, come on, tutaj będzie drzewo. Bo jak są oni, to jest drzewo.
O.
Trzeba jeszcze znaleźć waypointa, no.
Tu.
Mm, martwe drzewo.
O, ty musisz wziąć.
Dobra, ja wezmę.
Nie uniosę już nic więcej!
De. Czekaj. A.
Ha. Hmm.
Dobra. Choć jeszcze waypointa poszukamy i skończymy odcinek chyba, nie?
Czekaj. No raczej.
No.
Teraz wracamy do Akary potem. I robimy teleporta do Tristram. U.
A jak się nazywał ten taki łysy grubas z Tristram?
Nie wiem, nie pamiętam.
Zamknięte!
O, waypoint.
Mam, mam, mam to w dupie, że zamknę. Dobra, to chodź wracamy.
Czekaj, czekaj.
Chcesz jeszcze poekspić? Jezu, to twoja...
I na bas jest. Chyba.
No jest, ta twoja kula to mi laguje. Nie no, nigdy się nie, nie, ten, nie spotkałem z takim czymś, żeby mi diablo lagowało, no bez przesady.
Hmm. No ja też nie.
Ale expa, ale expa.
No sporo. O, już mi level wbiło. Fajnie. Arktyczny podmuch. Hmm. Ciekawe.
Jakby tak, tak na marginesie mówię, że Freaku to też mój sąsiad, ha, ha, ha. Ciekawe, nie?
Bardzo.
Ekscytujące.
Dobra, chodź, wracamy, bo nie ma miejsca w eku.
Czekaj, bo tu jeszcze coś jest.
Oj, tam co tu niby jest?
To są to, ladacznica. Wiesz, co to jest ladacznica?
Kurde, nie wiem, bo może sobie zamienić na...
Ile to itemu?
Hmm. Może na przemiany?
Jakie przemiany?
No niedźwiedziołek, wilkołek.
Czyli to jest zwierzątka?
No.
No, to będzie dobre, mówię ci, weź to.
Nie wiem, czy iść właśnie w to, czy zostać przy żywiołach, a może przyzywanie pełzacza. W sumie się pełzacz przyda, bo wchłania zwłoki.
Te zwiększa maksymalną wartość many, życia i wytrwałość dla ciebie i członków drużyny. Ponury totem. U- Użyj na, na szczątkach potwora, by stworzyć przerażający totem, na którego widok potwory będą uciekać. Okrzyk po, po, pozwala ostrzec drużynę o zbliżającym się niebezpieczeństwie i poprawia obronę tobie i członkom drużyny.
A kij z tym, dobra, bierzemy przywołanie, wezmę. Przynajmniej będzie trochę, wiesz. O, świetnie. Odczytałam. O.
To będzie dobre. Trąba powietrzna. Pozwala ci przebić przez legiony wrogów.
Okej.
Teraz sprzedajemy.
Kurde, no nie wiem właśnie. Dobra, na razie wyłączę.
Uuu, pierścień za pięć ka poszedł. Hihi.
Nie gadaj.
No.
Lol.
Mam szczęście do tych pierścionków.
Witaj w imieniu zakonu.
I tutaj w imieniu zakonu. Ja mogę tylko za dwieście pięćdziesiąt.
Nie ma za co. To co, brać, resetować i na przywoływanie?
No.
To czekaj chwilę. Siódmy, ósmy, dziewiąty klejnot.
Dobrze cię widzieć.
No to idziemy resetnąć. Tada. O, zbroję mi ściągło. Hmm.
Czemu? Aha, bo ci ten resetu.
Dobra, przyzwania. Najpierw pełzacza. Mm, tylko jeden. Kruka też. O, wielka się więcej przyda. Może mędrzec jeszcze?
Co?
A nie, nic, tak gadam sam do siebie, wiesz.
Aha, to się nazywa autyzm.
Tylko nie wiem, co dodawać.
Ty masz ten, ten zwój taki gówniany, nie?
Dobra. No mam.
Dobra, kończymy tego questa i kończymy wtedy odcinek.
Uuu.
Nie tutaj.
O, many nie mam.
Nie w mieście.
Na, słynne, nie tutaj, nie w mieście.
Nie tutaj. Nie tutaj.
Po co ci tyle, po co ci tyle tego?
Cztery? Nie wiem, tyle jest max.
<laughs> No, dobra, to chodź, będziemy się bić. O kurde, ale ty masz tych zwierzątek.
No.
No, no, no. Chodź.
Sporo.
Come on. Come on, bitch.
O.
Weź, mi mapę zależyły. Dobra, chodź. A nie, teraz kamienne pola.
Patrz jak cudnie. No.
Ile już nagrywanie?
Nie wiem, bo nie liczyłem. Szczerze mówiąc.
Aha. Ale tam najwyżej dłuższy wyjdzie.
No, tak mm, pół godziny max. Dobra, klikaj.
No, czekaj, czekaj. Muszę najpierw go otworzyć.
Kamień delta, lambda, alfa, beta, gamma.
Kropelka.
Alfa, lambda, delta, beta, gamma.
Kółeczko. Że co?
Nic, one się tego nazywają, wiesz?
Ha. O, aura zaczęła działać.
Nice, Jaka aura?
No, na H P takiego ducha mojego. Popatrz, ile masz H P.
O, sporo, no.
Trzeba znaleźć tego, tego. Noba.
Bossa.
Griswold.
Hello, bitch. Z prawego w niego walę. Te wilki to są jakieś upośledzone, jakie dźwięki wydają w ogóle. Ale fajne.
A, manę mi zżerał Żyd. Widziałeś go?
Tak.
Podał jeden. Pomocy. Uciekaj, Kane, uciekaj. Idę po nogę Wirta.
Nie no, tylko pomóż mi tu, bo są czempiony.
Tam nie mów, że nie dajesz rady.
Dam radę.
Ha, dobra, idę.
Nie chcesz trochę przedmiotów, kasy, coś?
Aj tam, co tu jest takiego?
Trzeba wyczyścić to wszystko, żeby było, było co sporo expa. O, dwieście czterdzieści sześć kasy.
Dobre są te wilki.
No tak.
No, przynajmniej nie umierają.
Kolejny czempion. Fuck you!
Ło, co za szczęście. Troszeczkę nie przemyślałem.
Mm.
O. Masz nóżkę?
Nie, a ty?
No też nie. O, ja chcę nóżkę.
Zbieraj kasę i go zabijemy. Mam nóżkę.
Tak?
Mhm.
To dobrze.
Włócznia. Przyda się. Do czegoś, ale się przyda. Hmm, dobra.
No to go back.
Oczyszczamy.
A tak w ogóle to chyba kończymy.
No, to w mieście. <clears throat> Dobra, tak więc tutaj mamy Deckarda Caina.
Dowód wdzięczności będę dla ciebie za darmo identyfikował przedmiot.
Hello, Kane.
No.
Niestety, dobrze cię widzieć.
Dobra, to już sobie oczyścimy, identyfikowanie. I na tym kończymy ten odcinek.
Dzisiejszy odcinek. A w następnym odcinku i no, zajmiemy się hrabiną.
Jaki, jaki tam dzisiejszy? No, no, no. Ale to nie dzisiejszy, bo jeszcze dzisiaj nagramy z dwa albo jeden odcinek, więc...
No dobra, nieważne.
No.
Yy, na razie widzimy się następnym razem.